Chwała Bogu. Dzięki Bogu, wiecie, Bóg jest wspaniały, tak dociera do mnie przez pieśni i później tak w tej, co siostra Basia podała w pieśni 108, tak Bóg dotarł, żebym właśnie się podzielił z wami. Niech to wszystko będzie dla Bożej chwały i ku zbudowaniu całego zboru. Niech Pan Jezus prowadzi. Wiecie, cofnijmy się od samego początku. Chcę mówić, jak potężnego Boga mamy, jak potężnego Pana Jezusa Chrystusa. Możemy to widzieć i w dzień, i w nocy, jak teraz jest mróz i wychodzimy na zewnątrz, jak jest już ciemno, jak widzimy te gwiazdy, to wszystko. A wiecie, mnie to tak zachwyca, ten wspaniały nasz niebiański Ojciec, tak to prosto jest zapisane, uczynił też i gwiazdy. Tam nie ma cztery strony o tych gwiazdach. Uczynił też gwiazda. Widzimy, jak to wszystko potężne jest, jak to jest niesamowite. Nasz niebiański Ojciec, jak potężnego Syna wysłał tutaj, by nas uratować i zbawić. Wiecie, nie byliśmy godni, by żyć na tej ziemi, gdy zgrzeszyliśmy, a Bóg nie to, że nam pozwolił tu żyć na tej ziemi, to jeszcze posłał Syna, by oddał życie za każdego z nas, ukrzyżowany, tyle wycierpiał. I dał nam życie wieczne w Panu Jezusie Chrystusie. Tylko w Panu Jezusie Chrystusie możemy opuścić tę ziemię i żyć z Bogiem na wieczność. I w pierwszej Księdze Mojżeszowej, w pierwszym rozdziale, pierwszy werset. Bardzo dobrze to znamy. Zobaczcie, to jest piękne, tak jak i wczoraj mówiłem, tysiące lat możemy się cofać i wszędzie, gdzie otworzymy, czytamy prawdę. Jedyna księga, chwała Bogu za to. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. I rzekł Bóg, niech stanie się światłość. I stała się światłość. I widział Bóg, że światłość była dobra. Oddzielił tedy Bóg światłość od ciemności i nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I nastał wieczór, i nastał poranek, dzień pierwszy. I czytamy później, jak Bóg to wszystko stwarza. Przepięknie możemy podziwiać. Wiemy, że po potopie to się wszystko zmieniło, ale jeszcze możemy tak dzieła Boże podziwiać. I w 26 wersecie Bóg zadecydował, że tutaj jesteśmy na tej ziemi. Chwała Bogu. Potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas, i niech panuje nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios, i nad bydłem, i nad całą ziemią, i nad wszelkim płazem pełzającym po ziemi. I stworzył Bóg człowieka na obraz swój, na obraz Boga stworzył go, jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. I błogosławił im Bóg i rzekł do nich. I rzekł do nich Bóg, rozradzajcie się i rozmnażajcie się i napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną. Panujcie nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios i nad wszelkimi zwierzętami, które się poruszają po ziemi. I chwała Bogu naprawdę i jesteśmy tutaj na ziemi. Wiemy, co dalej się stało. Odeszliśmy, zgrzeszyliśmy.
Zgrzeszyliśmy przed Bogiem i nas wypędził z raju, z pięknego raju. Adam i Ewa wiedzieli, co to jest raj, wiedzieli, co utracili i my tak samo wiemy, co utraciliśmy, gdy żyliśmy w grzechach, ale Bóg się nad nami zmiłował, posyłając swego Syna. Jak potężnego Syna mamy i tak Bóg do mnie dzisiaj też tak przez słowo swoje przemawiał. Nie bój się, masz mego Syna, tak potężnego Syna mego wysłałem Tobie, każdemu z nas, by nas uratować i zbawić. Otwórzmy pierwszy rozdział z Hebrajczyków, list do Hebrajczyków. Jak potężnego Syna mamy, tylko Bóg mówi, nie bój się, dałem Ci Syna, by Cię uratować i zbawić. On Cię przeprowadzi przez te wszystkie doświadczenia i próby. Wróg, w piątek mogliśmy słyszeć, jak wróg uderza też i lękiem dzieci Boże. Jak nie może tak, to w inny sposób, to lękiem uderza, by się też i nie podzielić świadectwami w zgromadzeniu, by nie mówić bratu, siostrze, jak go Bóg z tego wyprowadził, czy z tego, jak lękami uderza, jakie to jest właśnie ten oręż diabelski. My mamy zwyciężać, bo mamy tak wspaniałego, potężnego Pana Jezusa Chrystusa. Chwała Bogu za to. Pierwszy rozdział. Wielokrotnie i wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków. Ostatnio okresu tych dni przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. On, który jest odblaskiem chwały i odbiciem Jego istoty i podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy, dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. Wiecie, do jakichkolwiek naukowców byśmy poszli i się spytali, słuchajcie, najlepsi naukowcy z najlepszych, jak tutaj mają na ziemi, ile ziemia waży, czy możecie powiedzieć? No to by nas wysłali do pewnego miejsca, wiemy do którego miejsca by nas wysłali, popatrzyli się na nas i popukali się w głowę. A zobaczcie, Bóg, Pan Jezus Chrystus podtrzymuje słowem swojej mocy to wszystko i ziemię, i wszystko, co widzimy, co widzialne, wszystko widzimy, jak to jest potężne, to jest niesamowite, jak doszło do mnie też dzisiaj, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem, jak Pan Jezus Chrystus jest potężny. Otwórzmy Ewangelię Jana, pierwszy rozdział. Chwała Bogu. Pierwszy rozdział, 10. werset. Na świecie był i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego. Chwała Bogu, że dał nam te prawo Pan Jezus Chrystus, by stać się dziećmi Boga, dziećmi Bożymi. Tak potężnego Boga mamy, tak potężnego Pana Jezusa Chrystusa. Tylko się nie bójmy, wróg uderza właśnie, żeby człowieka stłamsić gdzieś, żeby zmniejszyć że Pan Jezus Chrystus nie da radę. On da radę. On jest tak potężny. Nie można sobie wyobrazić naprawdę, jak mamy potężnego Pana Jezusa Chrystusa w tych doświadczeniach, w tych próbach. On nam pomaga. Rozmawialiśmy tutaj z braćmi, że nawet cichutko można nas zawołać w doświadczeniu: Panie Jezu, pomóż, pomóż, Panie Jezu. Pan Jezus przyjdzie, pomoże każdemu dziecku, każdemu z nas. Mamy tyle świadectw, mamy tyle świadectw przez te wszystkie lata. Naprawdę to jest coś wspaniałego. Tak potężny jest Pan Jezus Chrystus. Dał nam prawo stać się dziećmi Bożymi. Pierwszy list Jana, otwórzmy. Chwała Bogu. Trzeci rozdział od pierwszego. Patrzcie, jaką miłość okazał nam Ojciec, że zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dlatego świat nas nie zna, że Jego nie poznał. Chwała Bogu, naprawdę. Dzięki Bogu, że dał nam te prawo stać się dziećmi Bożymi. Tylko się nie bójmy, trwajmy w Jezusie Chrystusie. On nas przeprowadzi przez te wszystkie doświadczenia i próby. Mamy tak potężnego Pana Jezusa Chrystusa. Słowem swojej mocy podtrzymuje cały wszechświat. Wiecie, jakie to potężne słowa są? A On jest naszym Panem i Zbawicielem. Powiedział, że przyjaciółmi nazwał nas. Przeczytajmy też z 12 rozdziału Ewangelii Łukasza, 4 werset. I nazwał nas przyjaciółmi. Chwała Bogu i Panu Jezusowi Chrystusowi. 4 werset. 12 rozdział, 4 werset Ewangelii Łukasza. Powiadam zaś wam, przyjaciołom moim, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nie mają już nic do zrobienia, ale wskażę wam, kogo się bać macie. Bójcie się tego, który gdy zabija, ma moc rzucić do Gehenny. Zaiste, powiadam wam, tego się bójcie. My mamy się bać Pana Jezusa Chrystusa, ale ta bojaźń ma, to wszystko ma być zdrowe. Nie nogi nam mają drżeć, ale przed Jego obliczem mamy klękać. Widzimy, jak apostoł Jan 3,5 roku z Panem Jezusem przebywał. Później w Księdze Objawienia czytamy, gdy go zobaczył, padł jak nieżywy. W jakiej chwale jest Pan Jezus Chrystus teraz? Po prawicy Boga Ojca. Wiecie, to jest niesamowite. Mamy tak potężnego Pana Jezusa Chrystusa. On zwyciężył tego wroga. On już wszystko, bracie i siostro, zwyciężył dla nas. Zwyciężył wieczność. Nie zginiemy tutaj. Naprawdę, ta chałupa się pali. Jak rozmawialiśmy też wcześniej z braćmi, rozmawiałem. Ale mamy ratunek w Panu Jezusie Chrystusie. Chwała Bogu za to. Przeczytajmy jeszcze z Ewangelii Mateusza, 28 rozdział.
18 werset. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, w imieniu Jezusa Chrystusa, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Chwała Bogu. Dla każdego z nas świat się tu kończy, gdy oczy zamkniemy, gdy zaśniemy w Jezusie Chrystusie. Oby każdy z nas dobiegł do mety jako zwycięzca. Mamy Pana Jezusa Chrystusa. Nie bójmy się, nie lękajmy. On przeprowadzi nas przez wszystkie doświadczenia. On obiecał. On jest z nami po wszystkie dni. Żadne doświadczenie jest większe od Pana Jezusa Chrystusa. Tylko my trwajmy w Panu Jezusie Chrystusie, a On wszystko dobrze uczyni, tak jak w 37 psalmie jest. Powierz Panu drogę swoją, On wszystko dobrze uczyni. I wróćmy do 12 rozdziału Ewangelii Łukasza. Tylko się nie bójmy. On jest z nami cały czas. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa, za tak potężnego Pana i Zbawiciela, którego Bóg Ojciec posłał, by nas uratować. I wracamy do domu Ojca. Chwała Bogu. To jest przepiękna, przepiękna Ewangelia. Przepiękne Boże obietnice. 12 rozdział, 32 werset. Nie bój się, maleńka trzódko, gdyż upodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Chwała Bogu, naprawdę wspaniale, że upodobało się naszemu Ojcu. Nie to, że przecież zasługiwaliśmy tylko na śmierć. Tak jak w 6 rozdziale Rzymian możemy czytać, albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. Wciąż jest zapłatą za grzech śmierć i ludzie umierają. Młody, starszy, Bóg wyznacza czas każdemu człowiekowi. Nam też wyznaczył. Ale później czytamy przepiękne słowa, lecz darem łaski Bożej żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Chwała Bogu. Trzymajmy się Pana Jezusa Chrystusa i nie lękajmy się. Przy wtorek, jeśli Bóg pozwoli, idziemy do pracy. Różne doświadczenia, ale Pan Jezus Chrystus jest z nami. Gdy zobaczysz, bracie i siostro, te doświadczenia, które na twojej drodze, takiego dużego Goliata, to wyobraź sobie i sobie pomyśl, jak masz potężnego Pana Jezusa Chrystusa, który słowem swojej mocy podtrzymuje cały wszechświat. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. Amen.